Wytrzymaj jeszcze chwilkę. O! A, hej! A, a.
Kochanie, jesteśmy już na miejscu?
E, jesteśmy jeszcze w drodze. Nie zdejmuj opaski.
Dobrze.
E,
Jesteśmy na miejscu?
e, jeszcze nie. Nie, nie zbaczaj z kursu.
E, dobrze.
E, ostrożnie. E, on był wysoki i... Mm, i miał jakąś maskę.
Wow, sporo informacji. No, znalezienie go to będzie pikuś.
Naprawdę?
Tak.
O, dzięki, sierżancie. Gdzie mamy zaczekać?
Najlepiej w domu.